Siemano, witam was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa, subik i komentarzyk, bierzecie udział. Życzę wszystkim powodzenia, my znajdujemy się na csgoskins.com, link do strony w opisie, kodzik SOUL, aktywuj darmowe 2.10 na start, 10% bonusu do wpłaty. Tutaj wszystkie metody płatności takie jak skiny, Paysoft cardy, krypto, bliki, SMS-y, no macie wszystkie metody. <clears throat> A co najważniejsze, mordeczki, wbijając, <clears throat> wybaczcie, kurczę, wybaczcie, z moim kodem minimum dyszkę macie szansę na kałaszka, minimum 5 dyszek macie szansę na kosę i na kałaszka. Czym więcej, większa szansa i po prostu po wpłacie ktoś z was otrzyma taki komunikat, że dostał prezent. Tych skinów już jest masa rozdanych. Kosa już jest ponad miesiąc. No ale kurczę, mam nadzieję, że w końcu zostanie wylosowana. Kałaszek od niedawna, więc bierzcie udział. Na kałaszka trzeba mniej. To jest minimalne, czym więcej, no tym większa szansa po prostu. A my dzisiaj boostujemy eventowe skrzyneczki, najdroższe, więc proszę Państwa, już bez zbędnego przypierdzielenia. No jak wiecie, ostatnio bitwa siadła w poprzednim materiale, no więc dzisiaj boostujemy, tylko teraz czy to zrobić zboostowanego underdoga, a robimy underdoga. Bitwa wtedy siadła, więc robimy underdoga, najdroższa skrzynka eventowa to jest Serpent Case, walimy maxa, czyli 20 skrzyneczek, łącznie 80. O kuźwa, <laughs> no to sobie przedobrzyłem, będzie 19. Będzie 19, no chyba, że... Czekajcie, no nie, no 4 stówek z tych punktów eventowych nie wyklepię raczej. Raczej nie. No dobrze, no trudno, no trudno, to będzie 19. Zboostowany underdog. No i trudno, kurczę, ja mówię... Nie wiem. Źle to przeliczyłem. Michael Rosso i bot Emily, nie ma bota Isamu, więc jest dobrze. <laughs> Znaczy, chociaż no wiadomo, ja mogę sobie go nie dodać po prostu, no ale z botem Isamu jest różnie. Okej, kurwa, nie. Kuźwa, przecież to jest bus, przecież to jest underdog. A ja tak się cieszyłem, już mówię, kurde, jesteśmy na prowadzeniu, nie? Jaką my przewagę żeśmy w pierwszej rundzie sobie naklepali, to ja jestem teraz pod wrażeniem. Dla Rosso tutaj jak najdroższe skiny, jak najdroższe dla Rosso muszą lecieć. Na Michaela i Emily również, no nam by musiały lecieć dosyć słabiutkie. Dobra, Rosso chyba, nie, myślałem, że to jest drogie. Ja pitole. No to żeśmy wystartowali, nieźle. Ech, kurczaki, dobrze, Emily spoko, Emily spoko, Emily nas zaraz przegoni. Kurwa, no nie przegoni. Ja! No to żeśmy wjechali, mordy. Jak najdroższe te kałaszki. Kurwa mać, no serio, za 7 stów nam musi lecieć. Nie, no nie, no nie, no kurwa, no nie.
Nam za 7, a bot Emily trafia za 200. Patrzcie jak... No w sensie poprzednia bitwa siadła, ale mówię, o... Ale to kuźwa, to ojejku, to takich kos to by musieli natrafiać. Poprzednia bitwa siadła, mówię, no to jak bitwa siadła, no to teraz bitwa może być ciężko, to zrobię underdoga, nie? Teraz żałuję, że nie zrobiłem zwykłej bitwy, no żałuję, bo zbliżamy się do końca. Ja pitole. Niby są jeszcze szanse, no ale kurczę, to my musieli teraz... Chociaż zobaczcie, no. Jeszcze po takim digielku dla botów wszystkich. Kurde, no ej, no patrzcie, co się dzieje, no jest... Nie, no to już nie ma szans. Emily ma za mało, Emily ma za mało, to chyba nie ma takiego skina w tej skrzyni właśnie, ale kuźwa, patrzcie, byśmy i tak wygrali. Gdyby była to normalna, chociaż było różnie, to i tak byśmy ją zgarnęli. Ja pitole, 21 400. Sprzedaj. Bananików sobie nafarmiliśmy. Nie wierzę, co jest w tej skrzyni droższe? Ej, no nie, no są tu skiny. Na zbuście, jak to wyglądało? No były szanse, jakby ktoś trafił z tych przedmiotów coś. Serpencik, no mogło być, ta kosa też 2,5, no. Nam leciał ten i to najdroższy nam leciał cały czas. Ja pierniczę. No to grubo, cóż ja mogę więcej dodać? Wjeżdżamy sobie na event do handlarza, wpisujemy, walimy tego maksa, co mamy tych bananików. Mogę to skopiować? Chyba tak, handlarz bronią i zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy. Ło, za dużo? Za dużo, proszę pana, to ile jest maksymalnie? Chyba 50 koła. Asimowek. No cóż, na tym zakończę ten materiał. No niestety zbustowany underdog nie pyknął. Dajcie znać, jakie chcecie kolejne filmy zobaczyć z CSGO Skinsa. A ja się z wami żegnam, dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do zoba, elo, cześć.